E, Cześć wszystkim, dzień dobry. dwudziesty siódmy dzień e, lipca, zapraszam na poranny przegląd e, techniczny. No, wystartujemy sobie dzisiaj od DAX-a. E, Tutaj mm, dosyć taki wyraźny sygnał słabości, jeżeli chodzi o niemiecki indeks, bo zobaczcie tam świecę czterogodzinową z dnia wczorajszego po otwarciu sesji, czyli to okienko tu w tym przypadku dziewiąta trzynaście, jak rynki kasowe nam wystartowały, duże zrzucenie na południe i tak naprawdę reakcja właśnie w strefie podażowej, tej strefie, którą mieliśmy wyznaczoną, e, no, odkąd, odkąd DAX tutaj wrócił nam na antenę, natomiast ona obowiązuje dosyć, e, dosyć już dobrych kilka sesji, a nawet i wcześniej, jakbyśmy zobaczyli, może nie jest, jakbyśmy sobie zobaczyli, może nawet nie była potwierdzona siedemdziesiąt osiem i sześć, ale ten poziom cenowy był już tutaj na wykresie istotny. Zrzucenie okolice szesnastu tysięcy, okrągłe szesnaście tysięcy zostało przetestowane. Jest podbicie, zobaczymy, jak dzisiaj otworzymy. Na pewno do zauważenia fakt, że wybiliśmy dołem tą, no powiedzmy, linię trendu prowadzoną po ostatnich dołkach. Tak naprawdę bardzo lokalnie to, to można było rozpatrywać. Szukaliśmy tutaj poglądowo sygnału słabości, po prostu prowadząc sobie tą zieloną linię. Taki sygnał się pojawił. Na tą chwilę ja tutaj zaczynam szukać krótkich pozycji z zabezpieczeniem automatycznie tutaj w okolicy szesnaście dwieście czterdzieści, szesnaście dwieście pięćdziesiąt. Im wyżej, tym lepiej, chociaż też wiadomo, im wyżej, tym zagrożenie wybicia górą jest coraz większe, czy kolejnego podejścia, czy naruszenia strefy. Natomiast uważam, że w przewadze obecnie są tutaj sprzedający. E, idąc dalej, U S D P L N, tutaj mamy wyznaczony układ oczywiście F S sto e, z perspektywy interwału czterogodzinowego. Powrót poniżej e, okrągłej bariery cztery zero też e, wczoraj odnotowaliśmy sobie, więc to jest istotna sprawa, e, ponieważ tutaj może być tendencja prospadkowa, czyli z tym zejściem w okolice siedemdziesiąt osiem i sześć, jeszcze tutaj oczywiście sporo nas dzieli do tego obszaru, bo to jest trzy dziewięćdziesiąt dwa, natomiast to zanegowanie cztery zero, wyjście dołem w pewnym sensie otwiera tutaj przestrzeń do kontynuacji tych spadków, które budowane są tak naprawdę przez bieżący tydzień, tak? Rozpatrując tak bardzo lokalnie, no to bierzemy tutaj pod uwagę ten bieżący tydzień, te trzy czy trzy i pół sesji już niemal, jeżeli chodzi o ten okres spadkowy. No i myślę, że ten cztery zero poziom jest taką strefą kierunkową. Jeżeli zbyt często zaczniemy go przebijać, to myślę, że damy sobie jeszcze jedną szansę, powiedzmy, jeżeli zbyt często zaczniemy go przebijać, to myślę, że straci mocno na, na wartości tutaj.
E, U S D J P Y. Mieliśmy poziom, mm, ten zielony zaznaczony strefą, e, a więc F sto, a więc trzydzieści osiem i dwa procent FIBO z całego swingu wzrostowego tutaj. Widzimy zanegowanie, widzimy reakcję dopiero na pięćdziesiątce. Ja sobie tą strefę przesuwam, nie było tutaj możliwości czegokolwiek rozegrać, nie było żadnego fałszywe, fałszywego, e, sygnału też na szczęście. Dopiero w przypadku interwału czterogodzinowego, e, pojawiła się, e, reakcja na pięćdziesiątce. Tutaj z perspektywy interwału jednogodzinowego, jeżeli sobie wejdziemy, no to była też jakakolwiek, e, czy była jakakolwiek możliwość, e, podkupienia? Myślę, że tak. Zobaczcie tam świecę z godziny, e, czwartej, oczywiście to wchodzi w grę sesja azjatycka, więc, e, tak poglądowo tylko mówię, bo myślę, że mało kto w, manualnie handluje, e, o tak, e, no, nieludzkiej porze, jeżeli chodzi o oczywiście czas polski tutaj. Ale no fakt, była reakcja i co w takim wypadku możemy zrobić na tą chwilę? Poczekać na retest ewentualny, tak? Ta pierwsza reakcja drobnym naruszeniem, automatycznie gdzieś otrzymujemy pułap dla zlecenia obronnego stop loss, jeżeli, e, uda się w pozycję, e, wejść, jeżeli będzie drugie podejście. E, także liczę, że będzie niższe, że formacja podwójnego dna, coś w tym stylu zostanie tutaj wyznaczone. E, no i będziemy mieli drugą obronę, próbę wejścia w pozycję długą, czy możliwość wejścia w pozycję długą, jeżeli to będą takie, e, w miarę komfortowe godziny, a patrząc na zmienność, na zasięgi, jak najbardziej, e, tutaj najbliższe godziny powinny nam przynieść takie podejście. Oczywiście, jeżeli będzie kierunek spadkowy rozgrywany. Jeżeli będziemy cały czas rosnąć, to ten scenariusz na razie nam się odsunie. E, podobna sytuacja, jeżeli chodzi o G B P U S D. Na poziomie, mm, współczynnika trzydzieści osiem i dwa niewielkie, e, niewielkie reakcje. Dużo lepiej to wygląda, jeżeli chodzi o... Światło to sobie rozłożymy. Dużo lepiej wygląda, jeżeli chodzi o pięćdziesiątkę, bo zobaczcie, że, e, też godziny takie mało przyjemne, bo to jest czwarta, to jest piąta, to jest szósta, to już w miarę, jeżeli ktoś dosyć wcześnie na te wykresy zagląda, to koło szóstej na zamknięciu, czyli dokładnie o siódmej zero zero, e, mógł tutaj spróbować tego shorta, automatycznie zabezpieczając pozycję ponad tym, e, wierzchołkiem, nad tą, e, godzinówką z godziny czwartej. E, no i obecnie coraz bardziej to prospadkowo wygląda, więc, e, na G B P U S D mm, oczywiście jeszcze rynki kasowe nie wystartowały i one też często dużo zmieniają, ale na tą chwilę wyraźnie prospadkowo tutaj na kablu. E, tutaj w przypadku euro U S D wybijamy, e, to lokalne F S sto, które by było tutaj, e, wyznaczone. Sprawdźmy sobie po całości swing, wzrost, e, swing ten spadkowy. trzydzieści osiem i dwa procent w silnym, e, na silnym poziomie Z Z B tutaj jest na, na wykresie głównej pary walutowej. Zobaczcie, coś takiego tutaj mamy. Oznaczymy to odcieniem czerwonego.
E, jeden jedenaście osiemnaście, jeden jedenaście siedemnaście. Pierwsze podejście, mm, to ponownie ta godzina czwarta symboliczna, tam duże ruchy były. E, no i co, na tą chwilę, jeżeli mamy coś na euro U S D wykonać, to po prostu poczekać na kolejne podejście, poczekać na kolejne, mm, na kolejny re-, na retest po, po prostu i możliwość rozegrania tego poziomu podażowego. E, jeżeli ktoś się uprze, ma, mm, wyznaczy sobie jakieś no, atrakcyjne zasięgi, atrakcyjny stosunek zysku do ryzyka, to nadal jest ciekawy poziom do otwarcia takiej pozycji, ale pamiętajcie, że jeżeli wchodzicie tak daleko, e, od oporu, no to musicie mieć, e, uzasadnienie tego ewentualnym zasięgiem, potencjalnym poziomem, do którego chcecie tą pozycję doprowadzić, bo jeden do jednego to będzie, e, na dłuższą metę trochę za mało.